Cześć, witajcie, z tej strony Espace, was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry One Night Casino. Na samym początku nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz suba, jeśli jeszcze tego nie robicie. I zapraszam was do delektowania się kolejnym pięknym odcinkiem, już trzecim e, z naszego mobilnego e, kasyna, które już dziś możesz mieć u siebie na telefonie lub też komputerze. W sklepie Play, e, jak i również na iOSie, w Apple Store e, można pobrać gierkę, gierkę za darmo. To cały czas będę przypominał. E, Co mogę powiedzieć? Pytaliście się już od jakiegoś czasu, czy pojawi się kolejny odcinek e, i tutaj wychodzę naprzeciw waszym oczekiwaniom. Otóż owszem, pojawi się i będzie tych odcinków jeszcze naprawdę bardzo sporo. E, jak już widzicie, wbiłem sobie tutaj pięćset czwarty poziom e, e, na One Night Casino. I teraz e, chciałbym was na samym początku zaprosić do mojego wpyte klubu. Jeżeli nie macie klubu, e, chcecie dostawać e, codzienną, codzienny hajs e, za gry, to zachęcam do dołączenia. Dzisiaj zrobimy sobie też małą czystkę tutaj osób, które nic nie grają, powyrzucamy po prostu, żeby zrobić też trochę wolnego miejsca. E, tu gość ma siódmy poziom, więc e, jego jeszcze oszczędzimy. E, o co chodzi? E, ostatnimi czasy bardzo mało, e, bardzo mała aktywność jest, co mi się nie podoba. E, i chciałbym, byśmy byli z powrotem e, tutaj topowym oczywiście e, klubikiem. E, odcinki i live'y teraz będą pojawiały się częściej. Jak widzicie, sceneria za mną się troszeczkę zmieniła z tego powodu, że e, miałem remont. Jeszcze nie wszystko jest skończone, jak jeszcze tutaj możecie przy parapetach zobaczyć. Tutaj mam jeszcze, o, mam jeszcze tutaj metr, e, mam tutaj młotek, jak zaraz mi coś nie wejdzie, więc e, wszystko jest tutaj jeszcze w planie budowy. E, może jak, jak będziecie chcieli, to gdzieś tam e, wam pokażę e, i zaprezentuję za jakiś czas, jak mój pokój wygląda, jak już będzie cały ładnie skończony. E, tutaj gościa sobie wyrzucamy również, e, tutaj zostawiamy. E, ile, ile nas jest tutaj? Liczba członków e, w klubie, e, informacja o klubie, gdzie to jest? Liczba członków tutaj, gdzieś to się patrzyło, tutaj. Jest dwudziestu na czterdziestu, na czterdziestu pięciu, więc mamy dwadzieścia pięć miejsc. E, wbiliśmy już e, Mastera jedynkę. E, no i co? I potrzebujemy aktywnych osób, które będą wspólnie z nami tutaj sobie grały, rozwijały klub e, i fajnie się tutaj po prostu e, działo. Co mogę po prostu powiedzieć? Tutaj Papaj, nasz e, kochany widz, coś mało gra, ale ma mało, mało monet. Mam nadzieję, że się tutaj odkuje. E, co? Chciałem wam na samym początku jeszcze zaprezentować, myślę, tutaj e, slocik. Podbieramy sobie jeszcze tutaj jakieś darmowe koła i tak dalej. Co nam poleci? dwieście pięćdziesiąt k. O, ale tutaj pięć M pociesie-, e, pocieszenia jest, więc jak najbardziej.
E, troszeczkę sobie mamy tutaj końców siedem tysięcy, więc e, myślę, że możemy sobie kupić pakiecik dwadzieścia dwa G. E, chyba jest teraz troszeczkę więcej, troszeczkę zwiększyli tutaj te, e, te progi, bo chyba wcześniej był dziewiętnaście. Fajnie, naprawdę są teraz fajne promocje, możecie tutaj odebrać również e, dwa i pół M, a jak jesteście nowymi graczami, wpisujecie sobie tutaj kod promocyjny Espace, e, dzięki czemu otrzymujecie e, prawdopodobnie pięć milionów czy tam dziesięć na start. Zawsze jakiś fajny plus na sam początek, polecam. Kodów jest wiele, zapraszam Was również na Discorda e, One Night Casino, który będzie przypięty w komentarzu, ponieważ e, tam e, jest więcej kodów i więcej hajsu możecie zgarnąć. E, na samym początku porobimy sobie zadania klubowe. Tutaj, jak widzieliście, e, widzicie, odebrałem dwieście hajs, więc dwieście dwadzieścia M jest do odebrania dla każdego klubowicza. E, na samym początku sobie one, one jackpota tutaj spróbujemy e, za największe stawki. Chociaż nie, na sam początek Wam pokażę coś nowego, czyli e, Keydropa. E, jest to kooperacja ze słynną e, stronką do wygrywania skinów e, Keydrop e, z C S M, więc e, pograjmy, zobaczymy, czy coś nam tutaj ciekawego poleci. Ja tak, u, trzy wide'y, fajnie. Jest tutaj naprawdę parę fajnych, e, parę fajnych rozwiązań, jeśli chodzi o to, e, ponieważ e, przy, mając trzy gry bonusowe oczywiście losujemy sobie, no będę chciał wam to pokazać, ciężko jest mi to powiedzieć, będę chciał wam pokazać, jak to wygląda wszystko, jak może mi się uda trafić. No wiadomo, im więcej wildów, tym, tym lepiej. Big win tutaj trochę nam siadło, a jeszcze jednego tutaj zabrakło. E, jest parę tutaj wygranych, można mieć albo, albo losować sobie hajs, albo po prostu otworzyć skrzynkę taką pewną. O, może tym razem nie. Albo otworzyć skrzynkę pewną, lub też możemy tutaj sobie mm, mieć darmowe jakby spiny, jeśli mamy więcej tych, tych bonus game'ów i mnożniki, mnożniki, więc naprawdę uwierzcie mi, na tej gierce można duży pitos zrobić. Polecam wam z czystego serduszka, bo sam ostatnio jak tylko co to weszło, to tak zacząłem w to grać, że <laughs> no przewaliłem cały hajs po prostu i co mogę powiedzieć. Jednym dawało, z tego co widziałem, innym zabierało, ale na tym polega właśnie, na tym polega kasyno. I z góry już uprzedzę głupie komentarze, które gdzieś pojawiały się pod poprzednimi odcinkami. Nie, ta gierka nie wymaga, po prostu możecie w tą grę grać nie wydając nawet złotówki. Do ładowania to wiadomo, to jest jak w każdej innej gierce premium, czyli jak coś chcesz szybciej, mniej czekać i tak dalej, to wiadomo, doładujesz sobie tam za przysłowiowe dziesięć złotych, a, a jak nie, no to grasz sobie za friko. Też jest taka możliwość, też, e, że tak powiem, od zera można się tutaj dorobić do bohatera, e, ponieważ Naprawdę e, fajnie, fajnie to oddaje. O, tu będzie. No nie, no widzieliście, ile tam było bonus game'ów? Ej, no nie odpuszczę, chcę wam po prostu pokazać, jak to wygląda. Ale no, gra mi tego nie chce tutaj pokazać. Dobra, mamy to. Bonus game'y. I już wam teraz pokazuję. Tu się otwiera nam takie, to były tylko trzy bonus game'y i teraz e, jest otwieranie takich tak zwanych skrzynek. I tak, e, tutaj mamy podstawowe e, e, do otworzenia za daną kwotę. A nie, już teraz to zniknęło. U. I mamy dwa i pół G. dwa i pół G mamy. Więc e, no za dwieście pięćdziesiąt no to e, mnożnik razy dziesięć. Myślę, że fajnie, chociaż od najmniejszych stawek. Nie wiem, czy może uda mi się wam jeszcze tutaj tak na szybciora jeszcze co chwilę pogram, żeby pokazać wam, jakby było ich więcej, ale to, to jest nikła szansa, że mi się to akurat na odcinku uda. To jest zazwyczaj tak, że jakby pewnie wyłączył odcinek, to zaraz by to spadło i, e, i nie udałoby mi się tego nagrać. Oj, tutaj też niewiele brakowało, ale droczy się, droczy się. Droczy się tutaj nasz e, kochany e, jackpot. Zawsze z tych wildów fajne też są te, te bonusy, tylko to się musi fajnie położyć. Ta kosa ogólnie daje najwięcej z tego co wiem. A tutaj jak się... O! Też nie. Ta kosa chyba daje tutaj najwięcej z tego co, co wiem, ale nigdy jeszcze nie miałem tak, żebym e, miał tak e, dużo, dużo ich. Dobra, tutaj jeszcze dobijemy sobie słynny pięćset szósty poziom. O, tutaj też trochę będzie, za tego kałacha też jest sporo. No, tutaj prawie dwa G było, więc e, widzicie, że sam, e, nawet bez, zwykłego, bez bonusu możecie tutaj coś sobie fajnego odebrać. Tak samo, e, tak samo zresztą jak na tutaj na owocach z tymi mnożnikami. To mnożniki na owocach są przepotężne, to wam mogę powiedzieć. Ale my musimy sobie dzisiaj coś porobić tutaj. E, o właśnie na owocach można pograć, bo e, takie są tutaj zadania klubowe. Przy im więcej e, wykonujemy zadań klubowych, e, tym po prostu e, tym poziom naszego klubu wzrasta. E, przez to, że wzrasta poziom klubu, wzra-, e, wzrasta również e, hajs, który możemy dziennie odbierać. E, też będziemy chcieli jakoś fajnie to wyrozwijać. Najlepiej niech tutaj te wisienki polecą. Najlepiej tutaj te, te wisienki właśnie z free spinsami polecą, bo później e, każdy taki wild nam się mnoży tak jakby. I tu jest, y, z tego co gdzieś tam widziałem, goście mieli naprawdę wysokie mnożniki. O, tu i zabrakło nam jednego. Ale to nic się nie dzieje. Tak, tak żebym też tak całego, całej kasy nie przewalił, bo to też będzie trochę słabo. W ogóle sorry za to, że jak ja dzisiaj wyglądam, ale naprawdę jest dzisiaj tak gorąco, a nie chcę tutaj wam cycami świecić, wiecie, przed, e, przed kamerką, więc musiałem ubrać koszulkę, ale uwierzcie mi, jest naprawdę straszliwie, no straszliwie jest gorąco. O, no niestety zabrakło tutaj nam, e, żeby mieć darmowe spiny.
Ale myślę, że tutaj, tak się, tutaj głównie chodzi o to, żeby zadanie klubowe wykonać. E, no wiadomo, też coś zarobić, o, o to też tutaj w tym chodzi. E, ktoś się też kiedyś pytał, czy tutaj można wypłacać pieniądze. Nie, tutaj po prostu e, gracie sobie. Ja wam powiem, dla mnie, e, ja jestem osobą, która strasznie lubi hazard, która uwielbia hazard i od najmłodszych lat miała gdzieś tam do czynienia z hazardem i jeśli czasem mam ochotę pomyśleć sobie, że mm, może wrzucę sobie stówkę realną na jakieś kasyno, to wolę sobie po prostu, wiecie, zagrać w to i jakby, wiecie, tego smaka kurwa na, na, na granie e, sobie wykorzystam tutaj i nie muszę, wiecie, prze, przewalać pieniędzy. Tylko tutaj sobie poklikam za friko i jest, i jest też, też jest spoko. Więc jeśli, nie wiem, lubicie hazard, a yy, nie chcecie wydawać pieniędzy, uwierzcie, fajnie w to pograć. Jest wiele fajnych slotów. Moim osobiście ulubionym slocikiem od samego, mam w sumie dwa takie ulubione. O, może tu będzie? No kurde, coś nie daje. Moim ulubionym slocikiem jest zamek, to się Knight of Knights nazywa, coś jakoś tak. O, chodzi mi, już wam pokazuję o który. Moim ulubionym slocikiem jest Knight of Knight. Knight of Kings, przepraszam. Tu się pomyliłem. O, tutaj już trochę zrobiliśmy tego. E, trochę już tutaj tego zrobiliśmy. Na klasiku naj, najfajniej się idzie dorobić. Nie wiem, może na klasiku wam coś pokażę, jak tutaj za dwieście sobie gramy. To jest taki naprawdę bardzo podstawowy, ale też e, fajnie dający. O, tutaj to w ogóle dzisiaj daje jak zły. Ale najlepiej tutaj siódemki, siódemki mieć. No i tutaj możemy sobie mnożyć. Możemy all in wchodzić. Albo bierzemy to, co jest nam, e, jest nam dane, co tutaj nam sobie, co tutaj sobie wylosowaliśmy, albo mnożnik razy dwa. No to to jest, wiecie, to jest, to ten slot classic jest dla prawdziwych hardkorowców, ja uważam. Dla osób, które lubią ryzyko, które, które po prostu twarda bania i zaciśnięte pięści. Tak jest tutaj. No a na razie tutaj nic nie daje, trzeba będzie chyba dokupić sobie monet delikatnie i zrobimy to. Weźmiemy jeszcze jeden taki sobie pakiecik duży. Dobra. I jedziemy dalej. jeden G. Nie wiem, chcę wam po prostu pokazać, jak to działa. No pewnie pokazywałem to wam na jakimś odcinku. E, jeśli chodzi o live'y, no to live'y tutaj z One Night Casino się będą pojawiać oczywiście na Twitchu, Twitch T V slash Espace King. E, i tam będziemy mogli wspólnie grać sobie i wygrywać lub przegrywać. Dlatego mówię, ja na samym początku, no, o, patrzcie, mamy mnożnik wygranej. Możemy pomnożyć razy dwa. I czy się uda? Udało się. O! Ale razy trzy to już się trochę boję. No teraz mamy szesnaście, prawie siedemnaście G. Więc zostawiamy to.
pięćdziesiąt M jeszcze dostałem za level, no trzydzieści sześć G. No, siódemki jak padną, siódemki są tutaj największe, później są te koniczynki, o te. E, tu w ogóle wszystkie macie, e, każdy slot macie opisany w zasadach gry tutaj, nie? Jak to łapie, jak to działa i tak dalej. To jest najwięk-, e, najwięcej, e, to jest najmniej. Tak to wygląda. Więc, e, no daję, daję, jak widzicie. Więc można się tutaj śmiało pobawić. E, ja bym może jeszcze poszedł sobie z kimś pograć na tym, na betowaniu. Tylko tu nie ma graczy, na betowaniu jest dosyć późno już. A na rulecie, na jolo posta-, ile tu było zielonych? O shit! Ja bym jeden G też dał na czarne. Damy tu jeden G na czarne i zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Jakiś pa-, Pachi tutaj sobie z nami gra. Pachi jest bez tego, bez, yy, bez klubu, więc możemy go tutaj zaprosić. Mam nadzieję, że będzie czarne. Dobra, jesteśmy jeden G do przodu. Pachi też jest jeden G do przodu. Dostał zaproszenie do klubu. Jak tutaj to wygląda? Tutaj, że rzuciłem końcy. O, na klasyku jeszcze można chwilę pograć i, z-, i skończymy sobie zadanie. Pograjmy może za maksymalną stawkę. Moja to jest dwieście osiemdziesiąt przy obecnym moim poziomie. Wasza tam przy niższych wiadomo będzie trochę mniejsza, ale, ale no mówię, fajna gierka, nawet jak jesteście gdzieś sobie w pracy, w szkole, na wakacjach, jedziecie gdzieś, żeby sobie poklikać. E, ja cały czas naprawdę, odkąd, e, odkąd wyszła ta gra, już się do niej, e, po prostu zbliżałem, bo tak jak mówię, uwielbiam, e, uwielbiam kasynka, tylko że ja mam niestety iOS-a, e, a dopiero po czasie się dowiedziałem, że przecież ja to mogę na BlueStacksie zainstalować sobie na komputerze. E, ale tak, to to na telefonie, e, zawsze w pracy tam jest kręcone, to trzeba, trzeba przyznać. Dobra, na razie coś tak nie siada, moi drodzy. Siadają tu po jakieś jeden G, ale nam tutaj trzeba większe sumy. Odbierzemy sobie tutaj pięć M. Oczywiście jak na przykład wam się kończą, e, tutaj pieniążki, to możecie sobie oglądać reklamy. Za reklamy też macie jakiś tam, e, hajsik mniejszy, większy, więc, e, no jest, jest wtedy miodzio. Tutaj za je-, jeden G. No chciałem, żeby coś z tym mnożnikiem mi tu jednak spadło. Bo tu zaraz pięćset dziesięć wbijemy, ale co z tego, tu się źle układają nam po prostu te... Tutaj jeszcze jakby jedna siódemka była, to było kurde miodzio. Bo było wpyte po prostu, tak wpyte jak wpyte kluby był. Dobra. No nic, no kurde. Przewaliłem te osiemnaście G, co, co, co wygrałem. Ale tak to jest, czasem oddaje, czasem zabiera, dlatego trzeba tutaj zawsze rozsądnie sobie grać. Yy, I nie przegrywać wszystkiego. Dobra, dojadę jeszcze tylko do tego levela, żeby był pięćset dziesięć. Bo mnie tu i skubie równo.
No i co każdy, co każdy pełen level, czyli taki dziesiąty, dwudziesty, macie końce jeszcze, które wam się tam gdzieś gromadzą. No ile tu brakuje? No z parę spinów. Z parę spinów tu brakuje. Więc jeszcze wykonamy tutaj szybciutko. O, też coś tutaj siadło, ale dzwoneczki. Dobra, pogramy tutaj tak do piętnastu, do piętnastu G, nie? Wisienki. Dobra, tutaj jeszcze. A, jedno wyżej, jakby była tam ta kończynka w tamtym. Dobra, zaraz zobaczymy jeszcze trochę tutaj. Trochę. Jeszcze trochę, już niewiele brakuje. Dobra. I zadanie klubowe powinno być wykonane. Jest wykonane, można odebrać sto czterdzieści osiem milionów. Im większa ranga oczywiście klubu, tym e, te nagrody za wykonanie zadania będą większe. Fajnie, jakbyśmy wykonywali i jedno, i drugie. Wtedy e, naprawdę klub się będzie fajnie szybko rozwijał. Dlatego e, każdą aktywną osobę tutaj e, zapraszam. Mamy tutaj na przykład Adriana. Adrian tutaj ze swoją jakąś laseczką grają, grają i są wpyte kluby i są zajebiści. Tutaj na przykład, o, mój kumpel Maciej. Patrzcie, jaki szef, kurwa, stoi se tutaj na elegancko na, na tle jakichś gór. On też gra w One Night Casino. Tutaj Michałek, szybkie, szybka fota przy lustrze, też gra. Tutaj Mateuszek, no co prawda nie ma tutaj foty, ale Mateuszek tutaj z Wawy też sobie gra. O, Dziadyga bro, również, patrzcie. Nie wygląda jak Dziadyga, widzicie tą łapę? A patrzcie, sześć G ma. No i tutaj nawet jakiś szok. Patrzcie, jest łysy, więc pieniążki się do niego kleją. Wiadomo, łysi zawsze mają dużo pieniędzy. Tutaj Wiciu. Wiciu tutaj tak z niepozoru sobie zrobił fotkę, ale on jest wpyte graczem. Tutaj chłop se pieska dał. Piesek Maksiu se leży. O, nie, on się nazywa Maksiu. Piesek jest pewnie jakiś pimpek. O, a tutaj jakiś gracz sportowy, patrzcie. Albo piłkarz. Patrzcie. Wyrywa laski, bo ma One Night Casino na telefonie. Borys. Borys jest na wakacjach. Czemu? Bo gra One Night Casino. Myślę, że nie pozostawia to wiele wątpliwości. Tu jeszcze mamy takie zadania do wyodbierania e, dzienne, za które również mamy hajs, e, które polecam. Więc e, no tak to wszystko wygląda. E, tak to wszystko wygląda. Pogramy sobie jeszcze tutaj trochę na One Jackpocie, żeby też coś było. Też fajny, e, też fajny, też fajny jackpot. Tutaj często też dają, jakbyście mieli wszystkie tutaj te, te lodowe, no to patrzcie, patrzcie ile macie wtedy hajsu. E, znaczy te lodowe, te jedynki po prostu, no. No i są też e, bonus spiny. E, o, może się uda?
No i wtedy byście, wybieracie sobie, ile tam e, spinów, czasem jest siedem, czasem dwadzieścia jeden, różnie, czasem czternaście. Więc e, no tak jak mówię, fajnie jakbyśmy sobie tutaj taką fajną społeczność zbudowali. E, na Twitchu czasem i po trzydzieści osób nawet siedziało, więc e, liczę, że niedługo wrócimy już do tych pięknych chwil. Zważywszy, że e, dajcie mi po prostu skończyć e, pokój tutaj, e, z, z, cały zrobić pokój i wtedy myślę, że będziemy sobie i streamowali, i grali. I również zapraszam was na mojego Instagrama, ponieważ tam zawsze jest info co i jak, co się u mnie dzieje. E, czasem tam wrzucę jakieś ciekawe rzeczy. Ostatnio byłem w Warszawie na urlopie, e, też się świetnie bawiłem e, i jeśli chcecie śledzić, to śledźcie. Więc mówię, nie zamykamy się tutaj na tym kanale co do jednej gry, tylko również gierki na telefon, gierki mobilne. Całkiem fajna sprawa. Dobra, tutaj nam coś już, coś już się te pieniążki kończą. Ale nie poddajemy się, moi drodzy, nie poddajemy się. W końcu coś musi ciekawego spaść. Chodzi też o to, żeby właśnie te zadania klubowe porobić. Już nawet czy ja tam przegram, czy wygram, to nic. Chodzi o to... A jakby tu jeszcze jeden bonus był. I to nie bonus B G C, a nie R P K, tylko jednak bonus free spin. No tutaj... No nie daje, nie daje, nie daje to jak trzeba. Ale zawsze jak mam końcówkę pieniędzy... E, trochę tutaj wbiłem. Zawsze jak mam końcówkę pieniędzy, to lubię sobie tutaj wejść i za fulla pograć, bo tutaj czasem daje jak złe. A czasem też zabiera. O, i patrzcie, z dwieście osiemdziesięciu prawie jeden G mamy. Tutaj najwięcej królowie. E, jakby wam się poukładali, to jest po prostu sztos. No i oczywiście tutaj często są te e, wildy. Uuu. Uuu. Widzieliście? Mówiłem, to daje. Ja często mam tak, na przykład mam ostatnie pięćdziesiąt, e, nie wiem, pięćdziesiąt M i wbijam w, o, jakby jeszcze jeden. O! Free spiny. Mówiłem, to jest do odkuwania się. To jest do odkuwania się. Tu musimy e, te wildy zbierać, żeby ich było jak najwięcej, ponieważ wtedy one się mnożą i wtedy mamy więcej hajsu. E, więcej hajsu mamy wtedy za, e, za linię. Czy to do góry, czy to do dołu. No ale samo to, że... O, tutaj te wildy są dwa. Fajnie jakby one gdzieś tu były w pierwszych tych, początkowych. No ale... O, tutaj trzy będziemy mieli aż. I to one się ułożą tak idealnie w linii na dole. Fajnie jakby ich coś więcej było. A jakby tu król był, czy coś innego. To byśmy zgarnęli srogi pitos. No ale tutaj nam zgarnęło. Zobaczymy, ile wygraliśmy tym.
Moi drodzy, wygraliśmy cztery i pół G. Niedużo, bo niedużo. Nie posiadało jak trzeba, ale też jest, też jest git tak naprawdę, więc e, no mówię, no tutaj idzie się, te bombki też coś dają dużo dosyć. Idzie się tutaj wzbogacić, więc e, tak samo e, są jeszcze piraci. E, piraci s- są też takim fajnym, e, fajnym tutaj e, jackpocikiem do wzbogacenia się. Mamy pięćset dwunasty poziom. Co? Ja was dłużej nie zatrzymuję. Jeśli wam się odcinek podobał, nie zapomnijcie oczywiście o zostawieniu łapki w górę, suba, jeśli jesteście tutaj nowi, dołączenia do Discorda e, One Night Casino, jak i również wpadnięcie na mojego Twitcha oraz Instagrama. E, Twitch slash Espaceking, Instagram slash Espaceking. Zapraszam was i do zobaczenia w następnym odcinku. Piszcie propozycje e, na dole, co tu mamy jeszcze robić. Do zobaczenia, trzymajcie się, yo!